Te pokarmy poprawiają libido i przepływ krwi do narządów płciowych, pobudzając pożądanie ciała i wyzwalając pragnienie uprawiania seksu. 1. Orzechy sosnowe. Są uważane za jedną z superżywności, które można dodawać do różnych potraw i jeść w dowolnym momencie. Orzechy sosny mają wiele składników stymulujących libido, a jednym z nich jest cynk, który bardzo wspiera zdrowie seksualne zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Sok z granatów. Granat jest idealny do libido i zaburzeń erekcji. Składa się z przeciwutleniaczy, które eliminują wolne rodniki i toksyny z organizmu. Badania naukowe dowiodły, że jest to najlepsze rozwiązanie zaburzeń erekcji. 3. Ciemna czekolada. Ciemna czekolada zwiększa podniecenie dzięki obecności dopaminy w kakao i pozwala na rozszerzenie naczyń krwionośnych u ludzi o zawarty w niej aminokwas L-argininę. Więc kiedy uprawiasz seks, działa cały układ sercowo-naczyniowy. 4. Banany. Aby poprawić sprawność seksualną mężczyzny, banany zawierają enzym zwany bromelainą, który występuje również w ananasie. Banany zwiększają produkcję hormonów płciowych i podnoszą poziom energii, ponieważ są źródłem witaminy B. 5. Prawnik.
Jest to jedna z naturalnych żywności korzystnych dla kobiet i mężczyzn, ponieważ jest pełna kwasu foliowego, który zwiększa wytrzymałość seksualną organizmu. Awokado jest bogate w witaminę B6, znany regulator hormonalny, a także składa się z kwasów tłuszczowych, potasu i witaminy E, które stymulują produkcję męskich hormonów. 6. Ostrygi. Uznawane za afrodyzjak par excellence. Jest to poziom dopaminy u mężczyzn i kobiet, którzy stymulują libido, a ostrygi uczestniczą w tym, ponieważ są bogate w cynk, który jest niezbędny do produkcji testosteronu i nasienia. 7. Arbuz. Uważa się za naturalne Viagra, ponieważ ma to taki sam wpływ na naczynia krwionośne, zwiększając libido. Dzięki zawartości cytrynowej cytruliny oraz likopenu i beta-karotenu, arbuz pomaga rozluźnić naczynia krwionośne, a tym samym poprawia krążenie krwi do narządów płciowych. Szparagi. Jedna z naturalnych żywności, które są bardzo bogate w witaminę B9, znaną jako folan, która zapewnia produkcję histaminy. Histamina jest niezbędna dla zdrowego popędu płciowego u mężczyzn i kobiet. 9. Maca. Maca jest stymulantem libido w Peru, ponieważ w historii peruwiańska kultura używała go do zwiększania siły, wytrzymałości, energii, płodności i libido. Badania wykazały, że maca stymuluje aktywność reprodukcyjną i zwiększa liczbę plemników. 10. Nasiona dyni.
Są bogate w cynk jak ostrygi, co jest ważne dla produkcji nasienia i zapobiegania niedoborowi testosteronu u mężczyzn. Nasiona zawierają witaminy B, E, C, D, K i minerały, takie jak wapń, potas, niacynę i fosfor. Nie odrzucaj nasion dyni, nie smaż ich ani nie grilluj. 11. Papryka. Papryka zawiera kapsaicynę, która zwiększa libido. Uwalniają substancje chemiczne, które zwiększają częstość akcji serca i uwalniają endorfiny, które zwiększają libido. 12. Czosnek. Czosnek zawiera allicynę, która zwiększa przepływ krwi do narządów płciowych, wywołując pożądanie seksualne. Miesiąc regularnego karmienia będzie pokazywał wyniki. Na rynku dostępne są kapsułki z czosnkiem, jeśli nie można znieść jedzenia surowego czosnku. 13. Imbir. Imbir jest doskonałym afrodyzjakiem, który zwiększa przepływ krwi w narządach płciowych i zwiększa temperaturę ciała. Więc dodaj imbiru do herbaty, zup i koktajli. 14. Migdały. Migdały są dobrym pokarmem dla problemów z płodnością, ponieważ są bogate w selen i cynk, który jest niezbędny dla zdrowia reprodukcyjnego. Składają się z kwasów tłuszczowych omega-3, które stymulują krążenie krwi, co zwiększa libido. 15. Woda kokosowa.
Wiesz, że ludzka krew składa się z elektrolitów i że woda kokosowa może ją również zawierać. Woda ta poprawia krążenie krwi i służy jako afrodyzjak. Możesz pić wodę kokosową bezpośrednio lub możesz ją dodać do napojów w celu zwiększenia libido. 5 rzeczy, które przytrafiają się twojemu ciału, gdy przestajesz uprawiać seks. Jest wiele powodów, dla których twoje życie seksualne może być w bezruchu. Przechodzisz rozpad. Może ty lub twój partner jesteście chorzy. A może przeszkadza tylko życie, dzieci, praca lub podróż. Kilka dni może się zmienić w tygodnie lub miesiące, a zanim się zorientujesz, nie uprawiałeś seksu tak długo, że w końcu zapomniałeś tej części swojego życia. Robienie tego stało się normą. Czasu do czasu przechodzimy okresy pustki seksualnej. Jednak daleko nam do wyobrażenia sobie wszystkiego, co dzieje się w naszym ciele po tym braku. Więcej, reaguje na różne sposoby. Niektóre z tych reakcji są dość intensywne, takie jak brak koncentracji i uczucie smutku z powodu braku libido lub zwiększonego ryzyka problemów zdrowotnych. W artykule wymieniliśmy 10 rzeczy, które mogą się przydarzyć, jeśli przestaniesz uprawiać seks. 1. Częściej chorujesz. Według dr Cory B.
Honickman. Nasz układ odpornościowy słabnie, gdy nie mamy regularnego seksu. Chcesz uniknąć przeziębienia i grypy? Ciesz się swoim partnerem i masz więcej relacji. To może tylko zadowolić ciebie i niego. 2. Twój poziom stresu wzrasta. Możesz cierpieć z powodu lęku, ponieważ zmniejsza się uwalnianie hormonów z dobrego samopoczucia, mówi dr Honickman. Brak seksu jest stresujący. Nawet badania wykazały, że kiedy przechodzisz okres suszy seksualnej, masz większe trudności w radzeniu sobie ze stresującymi sytuacjami. 3. Masz więcej problemów z dostaniem się tam. Mężczyźni mogą cierpieć na zaburzenia erekcji, szczególnie przedwczesny wytrysk. Penis to mięsień, im więcej robisz, tym lepiej. 4. Twoje marzenia się zmieniają. Jeśli chodzi o pozytywną stronę, możesz zacząć mieć sen, a nawet orgazm podczas snu. Nie jest to samo, co kiedy robisz to naprawdę, ale może to być tymczasowy substytut. 5. Nie chcesz już uprawiać seksu. Według dr Honickmana zaczniesz nie chcieć uprawiać seksu, jeśli nie masz go przez dłuższy czas. Twoje libido spadnie na pół masztu. Będziesz zainteresowany kimś innym niż twój partner.
Jeśli jesteś w związku i nie dzielisz się bardziej intymnymi chwilami ze swoim partnerem, tracisz połączenie, które miałeś z nim. A inne osoby mogą stać się dla ciebie bardziej atrakcyjne. Traktuj to jako znak, że zdrowe życie seksualne jest ważne. Twoja samoocena może ucierpieć. Czuć się mniej atrakcyjnie i smutniej. To jest badanie opublikowane w czasopiśmie Archives of Sexual Behavior, które to udowodniło, kobiety są bardziej przygnębione, gdy nie uprawiają seksu. 8. U mężczyzn wzrasta ryzyko raka prostaty. To jest kolejne badanie, które to potwierdza. Opublikowane w czasopiśmie medycznym Amerykańskiego Towarzystwa Urologicznego, badanie to było bardzo specyficzne. Mężczyźni muszą kochać się co najmniej 21 razy w miesiącu, aby zmniejszyć ryzyko raka prostaty. Częstotliwość zmniejsza to ryzyko o 22%. 5. Twoje ściany pochwy słabną. Uprawianie seksu może być jak trening dla mięśni. Tak więc, nawet jeśli go nie masz, ważne jest, aby pamiętać o codziennych ćwiczeniach Kegla. Ryzyko chorób przenoszonych drogą płciową zmniejszy się. Na wszystko jest dobra strona. Co ciekawe, ryzyko infekcji dróg moczowych również się zmniejszy.
Większość z nich pojawia się w ciągu 24 godzin od aktu seksualnego. Brak seksu, prawdopodobieństwo zakażenia jest znacznie zmniejszone.